Maszt Maciejewicza zostanie odnowiony, ponieważ teraz jego stan wskazuje na to, że jest taka potrzeba. Jak mówi dyrektor Muzeum Narodowego w Szczecinie, pomnik przejdzie sporą renowację.
Mamy nakaz budowlany wymiany lin konstrukcyjnych, który uważamy, że jest niewystarczający w sytuacji, jak tak naprawdę nie możemy zbadać gruntownie jego konstrukcji, a zwłaszcza osadzenia. Dlatego maszt zostanie w pierwszym rzędzie zdemontowany, poddany starannym oględzinom, potem zakonserwowany, czyli wypiaskowany, pomalowany podkładem antykorozyjnym i farbą.
Jednak nie chodzi tylko o odnowienie zabytku, sprawa ma drugie dno, dlatego że pomnik był stawiany dwadzieścia lat temu na innych zasadach prawnych. Teraz pomnik należy do muzeum, lecz miejsce, na którym stoi, należy do Urzędu Miasta. Miasto wyszło z inicjatywą, aby muzeum wydzierżawiło teren z całą odpowiedzialnością za jego utrzymanie. Jednak takie rozwiązanie nie wchodzi w grę.
Gdybyśmy chcieli go zmontować z powrotem, to oczywiście musimy mieć zgodę miasta, a wtedy musi być uregulowana sprawa terenu pod względem prawnym. I tu są różne rozwiązania. My najchętniej byśmy po prostu wypożyczyli obiekt organowi, który by o niego dbał.
Muzeum już wydzierżawiło dwa tereny od Urzędu Miasta. Na jednym jest budowane Centrum Dialogów Przełomy, a na drugim ma zostać wybudowane Muzeum Morskie. Jednak nie chodzi o koszty dzierżawy, a o te związane z pielęgnacją terenu.
Jego demontaż pokaże siłę przywiązania do tego masztu, bo o ile wiem, wielu mieszkańców Szczecina jest do niego po prostu przywiązanych i przyzwyczajonych w tym miejscu. Ja nie neguję, to jest pewna wartość, no ale prezydentem mieszkańców Szczecina jest osoba wybrana w wyborach powszechnych, to ona je reprezentuje i w pewnym, w pewnym sensie uosabia tą wolę powszechną. I jeżeli prezydent uzna, że podzieli zdanie tych mieszkańców, którzy uważają, że maszt powinien być w tym miejscu, to na pewno się jakoś dogadamy.
Według Stowarzyszenia Sens maszt nie buduje tożsamości morskiej Szczecina. Pojawiły się głosy, że może on być przeniesiony w inne miejsce, między innymi na Wały Chrobrego.
Bardzo dobrze, że ten maszt zostanie wyremontowany i tutaj otwiera się pole do dyskusji, co z nim dalej, czy powinien trafić w inne miejsce. Tutaj pojawiają się głosy, że może Wały Chrobrego. Nie jestem do końca przekonany.
Propozycji do tego, gdzie powinien stanąć maszt, jest bardzo wiele. Jednak czy będzie on przeniesiony, przekonamy się w najbliższym czasie.